Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś jest ze mną Vito.
Hejka, kochane!
Co?
<laughs> To ja się tak witam od dzisiaj.
Vito, weź się normalnie przywitaj. Oj, Vito, Vito. Dzisiaj jesteśmy oczywiście w Robloxie i będziemy uciekali z nawiedzonej kopalni, bo pomyślałam sobie, że teraz aż do Halloween będzie właśnie taki klimat halloweenowy na moim kanale.
Ła.
No i stąd też właśnie moje przebranie, więc jeśli filmik i moje ubranie nowe podoba wam się, to zostawcie przynajmniej dziesięć tysięcy łapeczek do góry, subskrybujcie kanał, cynculcie dzwoneczkiem i wpadajcie na bellastaj kropka p l, ponieważ są już dwa nowe produkty i niedługo będzie jeszcze więcej.
Ła. Ła. Ła.
No i dobra, czyli Vito Shopy nas nie interesuje teraz na moim odcineczku, <laughs> więc uwaga, uwaga, lecimy.
A na Vitoshopie też są epickie produkty! Halloweenowe właśnie!
E, nie wydaje mi się, że jest tutaj dużo stage'y, ale może ta kopalnia być dość ciężka, wiecie.
Co to za gościu? Ej, on tu nagrywa kamerą.
I zobaczcie.
Poczekaj, bo nagrywaj, Bella, idź tam.
O! Hm.
To będą wiadomości.
Dzień dobry, znajdujemy się obecnie właśnie w kopalni, ona jest nawiedzona, co? Ja nie prowadzę swojego kanału, tylko wiadomości, człowieku.
To, dobra, to ja ci pytanie zadam.
Dobra.
E, co pani widziała w tej kopalni?
Widziałam jakieś duchy. Tak mi się wydaje, że to były duchy, bo coś tu przeleciało, tak.
Duchy? O, jeden biegnie chyba!
Gdzie, gdzie?
Pobiegł tam! O, niestety przejechał go wózek.
Ej, patrzcie tam! Spadł duch! Spadł duch właśnie, to on!
<laughs>
Nazywał się Piotr.
To był chyba on.
Dobra, musimy lecieć, wiecie?
Dobra! Musimy lecieć. Uhu!
Zobaczcie, jak tutaj szybko te wózki tutaj lecą.
Jak to szybko jeździ w ogóle. Uhu!
Może ktoś nimi tak specjalnie steruje gdzieś za ścianą, co nie?
Uhu! Dobra, super. Może tak być.
Patrzcie, możemy zbierać takie...
Ping!
E, stage właśnie.
Dobra, mamy stage'a. Co to jest?
Co to?
O, kill off.
Kilof?
Kill off.
No to się natruć trochę, Vito, żeby to przejść.
Dobra. Co to jest? Wow.
Dobra, to jest taki standardzik.
Ej, on wygląda tak samo jak ja prawie.
Co?
Co to za klon?
Faktycznie! No bo tutaj są Vito widzowie.
Co to za klon?
I pytali, czy ten, czy nagrywam.
<laughs>
A znaczy oni myślą pewnie, że to ty nagrywasz, a ja nagrywam.
Hmm.
A ten co, jest duchem czy co, że on nie ma tego? Yy, skina żadnego, ja nie wiem. Podejrzewam, że tym razem trzeba chodzić po tym.
Pyk, pyk.
Vito, po różowym trzeba chodzić!
Nie, na pewno nie.
Tym koralowym, tak!
Ty mnie tutaj...
Po brązowym się nie chodzi, Vito.
I dotknąłem.
O!
Jak ja to mogę zrobić?
Dobrze ci tak, dobrze ci tak.
No nie.
Vito słabiaczku, widzicie? Mi lepiej idzie tutaj, ale mam piękne czółka.
Hop. Hop.
Ty też mógłbyś coś ubrać halloweenowego, a nie?
Hop. Ja miałem kiedyś taki strój.
Rok temu miałeś, miałeś.
Miałem, miałem.
Też czółka miałeś fajne.
Ale ja teraz e, nie mam.
Vito, ale masz to w ekwipunku dalej na pewno, więc mógłbyś to ubrać.
Ale ja nie mogę tego ubierać.
Ej, czekaj, bo znowu ten pan wiadomości.
Bo mi mama nie pozwala.
Proszę pana, przeszliśmy już te, yy, no jak one, wagoniki były.
Dobra, pytanie. Ja pytanie zadam.
Dawaj, a nie jakieś głupie.
E, dlaczego pani tak brzydko wygląda dzisiaj?
Ja dziś bardzo ładnie wyglądam, ja już się przygotowuję do Halloween, a pan?
<laughs> E, no nie właśnie.
A pan nie będzie się tam nic robił?
Ja, ja już jestem przygotowany.
Żadnych cukierków nie zbierał i tak dalej?
Ja będę tak zbierał. Ja się przebrałem za Vito.
Yy, tako? Tako to jest brzydko.
Za Vito Minecraft.
Ja bym nie chciała być Vito przebranym. To mi się nie podoba.
<laughs> Dobra, gdzie mamy iść?
W którą stronę w to?
A tutaj chyba po tych szynach.
Patrzcie. Po tych szynach, ale dokąd?
Y... Ale to zniszczone jest.
Dotąd. Wow, no.
O, ja wskakuję do wózka i jadę.
Popchnijcie ten wózek.
Chciałbyś. Ja tu idę.
Uaa!
Ej, ale tu można dość łatwo spaść, wiesz? O, jest.
Uhu, o, węgiel.
Dobra. Ho, węgiel, Vito, dawaj.
Węgiel.
Noś.
Ja dobry jestem w noszeniu węgla.
<laughs> No, ja wiem, wiem.
<laughs>
Idziemy teraz po takich tych konstrukcjach ciężkich.
Dobra. O, diamenty!
Gdzie dia...
Czy, czy to nie są, ale to są jakieś różowe diamantitos.
Jak to pięknie wygląda! O, a to nie są jakieś szmaragdy czy coś, Vito?
Diamantitos. <laughs> Nie, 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 nie.
Rubiny i te sprawy? Nie, rubiny to nie, ale no. No jakiś Vito mi wysłał ten yy, zaproszenie do znajomych.
To nie ja.
No nie wiem. Ej, co teraz wy robicie?
To nie ja.
A?
Czekamy.
A, bo tam musimy. Dobra, dobra.
N.
Jest, dobra, zdążyłam. Teraz ja!
Bella, nie, nie, jeszcze nie biegnij, jeszcze nie biegnij, cofaj się.
Teraz ja pierwsza! Ej! Ej! Oj, schowałam ogon! Ja myślałam, żeby zrobić tak te dwa naraz.
O nie!
Dobra, Belka, dajesz, dajesz i Vito jest z tyłu.
Pyk.
Cześć! Cześć, widzu.
Bo ja specjalnie tak, bo ja tutaj e, powoli to robię sobie.
Chodź. Chodź, Vito. Co tu się dzieje?
O, cześć. Dobra, nagrywajmy.
A.
Ej, bo na niego trzeba kliknąć, on to opowiada historię.
Co on opowiada? On jakieś mówi słabe historie.
Nie.
Jak on mi nie działa? Ja nie mogę.
Dobra, tu jest...
To ty musisz powiedzieć, co on mówił.
No na niego klikasz. No, że on się tu boi, bo tu jest strasznie trochę.
Ej, Vito, pa, łapka. O, teraz w końcu.
Ej, tu ka... Patrz, jakie tu dziwne rzeczy są w ogóle, czy kamienie się unoszą w powietrzu.
Tak wiem właśnie. One, patrz.
Ja, i, i tutaj nawet hełm się unosi.
Hełm kogoś.
Ja czekaj, ja go założę.
Czyli ktoś stracił ten hełm.
Ho, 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 ho.
To jest bardzo dziwne, słuchajcie, co tu się dzieje.
Nie mogę go założyć, popatrz. Popatrz, próbuję go założyć.
No co ty, Vito?
Ja tańczę teraz.
No właśnie wiem.
Tańczę techno.
Albo robisz te przysiady.
<laughs>
Przestań, nie rób tak. Ja tego nie lubię, tej muzyki.
O nie, dobra. Nie lubisz?
Nie lubię tej muzyki.
I wpadłem do wody.
Więc dobrze! Pokazał Vito skilla. Ej, a może ta ciemna się nie ten, nie zatapia, co?
O nie.
Ej, sprawdźmy. Nie zatapia się, nie zatapia, więc czekam na ciebie, Witusiu.
Pyk.
Dobra, idźmy, idźmy na ciemno.
Ja biegnę dalej. Uaa, dobra, stoję tutaj.
A ja sobie poczekam. Dobrze jest, ale dość czysta woda.
Pyk, pyk, pyk. Dobra.
Mm, spodziewałabym się jakiejś zielonej.
Wow, kamienie tu spadają.
O, o.
O nie.
O, o.
O nie.
Ej! O, o. Teraz! Ale gdzie my mamy? Ej, no!
O ja, jak to mnie trafiło?
Jak to? Przecież to jakoś nie wiem.
To mnie nie trafiło przecież chyba.
Mnie też chyba nie, a i tak y, padliśmy.
Ciebie trafiło na pewno.
Coś myślę, że Vito to będzie ciężkie.
O! O! O!
Ale to...
Zostawcie mi kamienie, please.
Dobra, okej, spoko.
Jestem na górze.
Czyli Belka już tutaj się musi starać i zaczęło się, nie?
Haha. Jestem na górze. Jestem na górze.
Standardzik. Czyli jak Vito y, zawsze jest y, z tyłu.
U, u, u. Nie, tu nie wolno wchodzić, tu jest zamknięte.
Jest!
<laughs> Dobra, okej.
Przeszłam! Ale nie poszło mi to aż tak źle.
O, co on tutaj mówi?
Co on teraz powie? O, jest. Co? No sense? Dlaczego no sense? I...
Okej, to jest nonsens.
Ej.
<laughs> Dobra.
Nonsens. Nie wolno być nonsens.
Okej, tutaj. Nie, musimy tu wejść.
Zniknęło mi zaraz, nie zdążyłam przeczytać. Tu?
Vito dwa idzie przodem.
Do tych baraków?
Vito dwa, mój klon.
Ja!
Ty, ja nie patrzyłam na dół!
Wpadłaś do lawy? Ha!
Ja w ogóle nie patrzyłam na dół, nie spodziewałam się tego, wiecie?
To nieźle. Dobra, hopsa.
Ej, fajnie to jest zrobione, no.
Jak tu teraz?
Ekstra!
O, tam jest wejście, dobra, widzę.
Wiecie co? Ja bym bardzo chętnie kiedyś w ogóle wzięła udział w takim prawdziwym obby, wiesz?
Pyk, pyk, pyk. Tak, ty już opowiadałaś o tym trzysta razy, żebyś chciała wziąć w Wipeoutie udział.
Nie opowiadałam, ale... Ale nie w Wipeoutie, tylko w obby, a to jest co innego.
O ja, tutaj musimy wysadzić ścianę.
Tylko obby bez lawy. Zara, poczekaj na mnie. Nie możecie wysadzać beze mnie, bo ja jestem tutaj waszym instruktorem.
No to poczekaj, ty wysadzisz, bo on niech on pójdzie sobie.
O, dobra.
Bo on już to zrobił, ale...
Ej, ty człowieczku. A, bo on otworzył? Bo to będzie ten.
No.
No idź już. Idź już.
O.
Bo, o dobra, patrzcie. Jest!
Już?
Wysadzone!
Wysadziłaś? Dobra, idziemy.
Bardzo dobrze. Okej. Mamy stage'a.
Pyk, pyk, pyk.
Wow! A dobra, i nawet co z tego, że mówiłam?
Uuu. O ja, tu się kręci.
Będę mówić sto razy, Vito, bo to jest mój odcinek.
A ty wróciłaś teraz do tego, co ja powiedziałem trzy godziny temu.
Tak, tak, bo mnie to zdenerwowało, bo ty mówisz zawsze swoje rzeczy, muszę cię słuchać.
<laughs> Siema, siema ludziska.
To teraz ty mnie musisz słuchać.
Ej, co to za dziwne rzeczy?
Nie wiem, o co tu chodzi, jakieś świecące kamienie czy coś.
Jakieś glowstone'y to są chyba. To glowstone'y są.
A więc musimy je tutaj ominąć. Ej, a może to świecące złoto jakieś?
Wow.
Wiesz, i ono ma większą próbę dzięki temu.
Nie, to są glowstone'y.
Nie, ty się nie znasz i to.
Ja się znam, to są glowstone.
Glowstone inaczej wyglądają.
Nie.
O, rubiny chyba.
piętnasty poziom. Ej, to już chyba blisko końca, czy nie?
Nie wiem.
Hop.
Nie wiem, ile to ma stage.
Hop.
Ale wydaje mi się, że niedużo.
Hop. Hop.
Dobra, troszeczkę y, ruszające się kamienie.
Hop. Hop.
Vito gdzieś tam z tyłu został.
Hop. O, dobra.
Jest!
Dawaj wywiad przeprowadź tutaj znowu.
Gdzie, gdzie, gdzie? No to dawaj, zadawaj mi pytania.
No tu jest. Co on tu mówi?
Co on Vito mówi? Bo ja nie mogę znać jego pytań wcześniej, zanim zostaną zada- zadane.
Eee. Dobra. Tu są takie piły i trzeba na nie wskoczyć.
Tak?
Wtedy się da przejść to.
Aha, no słyszeliście? Także tego nie wolno robić.
Także to trzeba to zrobić, Bella.
<laughs> To dawaj, e, zademonstruję nam to właśnie teraz Vito YouTube.
No i po, dobra, popatrz. I idziesz tako i tu przechodzisz wtedy, o.
No dawaj. No i co?
I tak o robisz.
I wisisz w powietrzu.
I tak i później tu spadasz i, i już ja już jestem na mecie.
Aha. Jesteś na mecie, mówisz?
No.
No a ja sobie tak. I co, już nie jestem... Aha, widzę cię.
A ja wróciłem z tej mety.
Ty, ty ściemniaczu, Vito. Ty, ty.
Dobra, hop.
Hej! Nie!
I hop.
Dotknęłam tego noża.
Dobra.
Jest! Dobrze. Ej.
O, co to tutaj jest?
Co to tutaj teraz? Hej.
Dobra, idźmy go zapytać.
A, tu linę widzę jakąś do góry. No, ej, to mi się nie zawsze, słuchajcie, pojawia.
O, czyli on już, on już ma wszystkie materiały, bo on tutaj zbierał materiały na temat właśnie tych górników chyba.
Masz wszystkie materiały? A, dobrze, okej, dobrze.
Dobra, idziemy na górę.
Nigdy nie byłam w kopalni, więc nie wiem, yy, co tu się ogólnie dzieje, ale teraz...
Ja też nie. Znaczy się ja byłem chyba.
Ta, ty byłeś.
Ja byłem i kopałem kiedyś.
No, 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 tak.
Węgiel.
Oczywiście, tak, jasne.
No mówię ci.
Nigdy ci w to nie uwierzę, Vito, bo ty lubisz tak ściemniać.
Nieprawda.
Idziemy na górę.
Hop. O.
Dobra, po tych przedziwnych konstrukcjach. No i słuchajcie, teraz tu chyba trzeba.
No cie... ciężkie te konstrukcje.
Co nie? Ale bardzo fajnie gierka jest zrobiona, więc naprawdę wam polecam.
Fajnie, fajnie.
Ładnie to wszystko wygląda.
Więc będziecie mieli oczywiście co?
Polecam dwa na dziesięć.
Link w opisie. Przestań, to nie jest dwa na dziesięć, to jest fajne.
Wow, wow, tu jest jakaś...
Ładnie to wygląda.
Co to za straszne przejście?
Chodźcie, ej Vito, wiesz co teraz mi się przypomniało?
To jest skarb!
Nie, to jest lampa.
Secret Award znalazłem.
Ej, ja myślałam, że to jest lampa, to jest Secret Award.
Weź, bo to Bella jest jakiś ten.
No mam, już dostałam.
Ale idzie teraz?
To tu? Nie, to nie tu.
Nie, to tu było tylko takie tajne przejście.
Ej, wiecie co, bo mi się teraz przypomniał taki film właśnie, pamiętasz? A ty gdzieś idziesz jeszcze na górę?
Pamiętam.
Ja w ogóle nie patrzę dzisiaj coś na górę, ja nie wiem, o co chodzi.
Tak.
Więc skoczę sobie tu.
Nie! Stanąłem na...
Padłeś? Ja! Rozwaliłeś się cały!
No, ty też musisz.
Nie, jak ty to zrobiłeś?
Tak. No, stanąłem na tym czerwonym czymś.
Oj, prawie, prawie. Słuchajcie, jest kolejny checkpoint. Oj. Mm? A, teraz na linę. Dobra, idziemy. Z dobrej strony podeszłam. Jest jasność, jest jasność. Co tu się dzieje?
Gdzie? Czekajcie na mnie.
Ej, winda jest, ale...
Którędy ja tu się wychodzi?
Ale zobaczcie, winda jest zepsuta.
A tu. Co?
Klikam i ona nie działa, więc musimy znowu, Vito.
No nie, to musimy schodami.
No, takimi innymi...
Takimi platformami bardziej, o.
No właśnie, ale dość one są wysokie. Nie!
Dobra.
Nie!
Okej.
Prawie bym spadła. Dobra, lecimy dalej.
Gdzie teraz? Okej. Chyba tu jest wyjście.
Czekaj, czekaj!
Albo in... Uwaga, bo tutaj jakieś te...
Mam checkpointa.
Takie, zobacz, tu jakieś słupy, słupy czegoś, nie wiem co to.
Światło jakieś? To światło, Vito. Czyli w dobrą stronę idziemy.
Tego pewnie dotknąć nie można.
A dawaj, pokaż, sprawdź.
Chyba.
Weź dotknij, Vito.
Nie, nie można, na pewno.
Ja nie będę tego robić. Ale jak, Vito, tu są jeszcze jakieś stwory, bo mi się przypomniają właśnie takie...
Co?
Przypominają mi się takie filmy ze stworami.
O! Dawaj tutaj teraz szybem windowym.
Szybem? Nie! No, ej.
Bella, spadłaś na dół.
Dlaczego spadłam na sam dół? Ale nic mi się nie stało.
O, dobra, jestem, jestem.
Tam była, były chyba same roślinki.
Jest, dobra, jestem na górze.
Więc dobra.
Dawaj, dawaj.
No!
Chyba już jesteśmy blisko.
Idę ciągle, wiesz? Ale jak zmieniłam kamerę, to szłam nagle na dół.
O nie, tutaj jeszcze.
O, dobra.
Hops.
Gdzie ja jestem?
Hops.
Okej, widzę tam.
Hops. Hops.
Widzę ich tam.
Hops.
Czyli na pewno musimy to omijać.
Hops. Okej, dobra, jestem.
Jak Vito tu hopsa.
Dawaj, dawaj.
A ja idę, ja nie hopsam prawie. En, lasery!
Huh?
Co to by było za uciekanie bez laserów?
No ja nie wiem, ale co to za kopalnia z laserami jakimiś?
Wow! Ej, ja dwa naraz zrobiłam.
Ja też dwa naraz.
Trzy naraz, cztery! <laughs> Przegoniłam ciebie!
Co? Ej, to ja już jesteśmy na zewnątrzu, jest!
Teraz łapeczka się należy. Tak? Ej.
Nie, wpadłem do tej zatrutej wody!
O nie, Vito!
Ty też musisz tam wpaść!
Zostaw! Zostaw moją klawiaturę!
Musisz tam wpaść, Bella!
O nie, ruszą klawiaturę!
Bo tu musisz się wykąpać w tej, musisz się wykąpać w tej wodzie.
Zobaczcie, jak się brzydko rozwaliłam.
Ja będę pierwszy.
Nieprawda. Widzicie? Ale ty, Vito, jesteś, wiesz co?
Będę pierwszy!
Nie potrafisz przegrywać!
Juhu!
Eh.
Ja prawie wyszedłem z powrotem. Udało się! Siema gościu, co tam? That was pretty crazy.
Ha! Uwaga, uwaga!
Thanks for help. I can report on this haunted mines. Dobra.
Żaden problem. Proszę mi powiedzieć, kiedy będzie emitowany odcinek właśnie z tego wszystkiego.
Emisja. O, tu masz kota takiego.
Jakiego kota pokaż?
I taką walizkę. Wow!
Dobra, wezmę tego kota.
Ale epicko.
Okej, mam walizkę. Zobaczcie, mam czarnego kota!
Eee, ne.
Dzięki temu biegniemy szybciej.
No i skaczemy, robimy te takie traile za sobą jakby.
No i skaczemy wyżej. Fajne to.
Dobra, mam nadzieję, że ta giereczka wam się dzisiaj spodobała. Jeśli tak, to zostawcie dziesięć tysięcy e, lajków, subskrybujcie kanał i oczywiście wpadajcie na bellastyle kropka p l, a my się niedługo widzimy w kolejnym odcineczku.
Papa, kochane!
<laughs> Pa, pa!